Ty jesteś przeciwna dramom, a ja wprost przeciwnie, ja popieram dramy. Popieram dramy między weganami. Wiesz dlaczego?
O!
Ponieważ, powiem ci dlaczego, ale dramy medialne, nie prywatne.
To ciekawe. Mhm, mhm, mhm.
Prywatnie nie. Prywatnie my się musimy wspierać, wspierać, być ciepli dla siebie i wspierający. Ale medialnie tak, dlatego że
To już druga część dość długiej rozmowy z Karoliną The Weganką. Zaczynamy w miejscu, w którym zakończył się poprzedni odcinek. Jednak pozwólcie, że na wstępie od razu Was zapytam, ponieważ jest to bardzo, bardzo ważne. Czy już podpisaliście europejską inicjatywę Stop Cruelty, Stop Slaughter? Polska nazwa Nie dla okrucieństwa wobec zwierząt i ich rzezi. Oraz czy poinformowaliście o tej niepowtarzalnej szansy dla zwierząt wszystkich swoich znajomych? Czy informowaliście o tym w swoich social mediach? Jeżeli nie, to link zamieszczam w pierwszym przypiętym komentarzu i pozwól, że w paru słowach wyjaśnię, dlaczego to takie ważne. Otóż sama dieta wegańska to o wiele za mało, aby uratować zwierzęta przed rzezią. Hodowcy i tak otrzymują dopłaty bezpośrednie z naszych podatków i jest im obojętne, czy ty wypijesz ich mleko, czy oni wyleją je do ścieku. Dopóki kasa się zgadza, to dalej będą eksploatować zwierzęta. Dlatego tak ważne jest, aby pieniądze z naszych podatków przekierować na produkcję roślinną. Temu właśnie służy ta inicjatywa. Jeżeli uda nam się zebrać wystarczającą ilość podpisów, uratujemy nie tysiące, ale co najmniej miliony zwierząt. Nawet częściowy sukces tej inicjatywy to miliony uratowanych zwierząt, więc koniecznie zaangażuj się w promocję. A teraz wróćmy do filmu.
nie wiem, czy ty nie jesteś taką osobą, która bardziej siedzi na TikToku niż na YouTubie w ogóle. Bo ja zauważam, że też w wielu trendach takich już rzeczach nie wiedzą, które się już od lat toczyły na YouTubie.
Na TikToku. <laughs>
O tych wszystkich wojnach wegańsko-antywegańskich zauważam, że nie wiedzą, o wielu argumentach, więc nie wiem, jaką ty jesteś osobą, ale nie wiem.
Mhm, mhm. Mhm.
Bardziej jesteś TikTokowa czy YouTube?
Nie, ja jestem TikTok, nie, YouTube. Dopiero teraz, dopiero teraz YouTube.
TikTokowa, dobra. I to ja ci powiem, czego byłam świadkiem i do jakich wniosków doszłam na przestrzeni lat. Stale mieliśmy do czynienia z takim napięciem, takim dualizmem. Przecież ten karniworyzm to wyrósł na, na gruncie buntu, sprzeciwu, nienawiści wobec wegan, co nie? To oni niejako na złość nam zaczęli, to oni będą samo mięso jeść. Odwrotność nas, czyli nagle wszystko, co złe, to rośliny, prawda? I wytworzył się taki dualizm i dochodziło do mnóstwa debat i mnóstwa filmów wegan, debankujących antywegan, czy tych karniworów i w drugą stronę. I co ja stwierdziłam?
Mhm.
Oni siebie promują nawzajem. Ja jako weganka mogłam się tutaj produkować z treściami jakimiś, Bóg wie jakimi oryginalnymi, bo myślę, że moja argumentacja jest autorska i oryginalna, ale to nie obchodziło nigdy innych wegan. Ale wystarczyło, że pojawił się jakiś matoł z kawałkiem mięsa surowego i będzie się zajadał przed kamerą Już wszystkie kanały wegańskie o nim trąbiły, już go, o ty źle czynisz, to, wiesz, słuchaj, robili mu taką promocję, że nagle człowiek początkujący, jakiś bez mózgu, z jednego subskrybenta nagle ma dziesięć tysięcy, prawda, bo taką promocję mu robili.
Tak.
Gdybyśmy to my między sobą weganami mieli spory nawet sztuczne, nawet rozdmuchane, bo zobacz, te wszystkie dramy strasznie ściągały publikę.
Tak, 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 tak.
I potem taki, no nawet Matoł, który nawet nie ma nic do powiedzenia, ale będzie tylko jadł mięso przed kamerą, za chwilę ma no po prostu mnóstwo fanów.
Mhm.
Przecież zobacz, Sferycz, nie wiem, czy go kojarzysz.
Mhm.
Jedna z najważniejszych postaci karniworyzmu. Na czym on wypłynął? Co go, wy, co go tak wylansowało? To, że on przyszedł z kawałkiem właśnie surowego mięsa, taki zakrwawiony, przyszedł na event wegański. Wszyscy oburzenie, oburzenie i oczywiście kamery, patrzcie, jak się oburzają weganie. I on dzięki temu zrobił karierę i teraz on jest guru żywieniowym. To jest guru. Są dyskusje dobrostanowe czy, kurczę, czy abolicjonizm, tak? Które kampanie, który w ogóle kierunek.
Tak.
Ale to są dyskusje takie mało medialne, przyznajmy się, tak?
No tak.
Czyli <laughs> ja po prostu jestem za tym, żebyśmy my jako weganie znaleźli takie jakieś punkty sporne, które będą troszeczkę medialne.
Mhm.
Tak, ale medialnie, ale prywatnie jestem za tym, żebyśmy się wspierali. Więc ja troszeczkę liczyłam, że ty to zrozumiesz, wiesz? No.
To wiesz, ja mam, nie, nie wiem, wiesz, tego było w pewnym momencie tak za dużo chyba i też znajomych straciłam, po prostu wszyscy, jak ja, ja też, wiesz, dla mnie w ogóle to, że ten pierwszy film poszedł viral, to było bardzo niespodziewane i w ogóle nieplanowane, więc mnie to bardzo zaskoczyło, bardzo mnie zaskoczyło.
Za dużo. Ojej. Mhm. A to był ten okej, że nie jest okej?
Tak, Not Being Vegan is not okay, to był, wiesz, nagrany bardzo szybko, bez skryptu, pocięty, wrzucony i to było tyle.
To, tak? Mhm.
Ja wrzuciłam, na dwa dni zapomniałam praktycznie, co tam się dzieje, patrzę i tam się dzieje. I ja nigdy w ogóle, ja, znaczy ja chciałam być aktywistką, ale ja nigdy nie chciałam być rozpoznawalna. Nigdy. To w ogóle nie było w planach zupełnie i to mnie bardzo przytłoczyło.
Aha.
Ten początek mnie zupełnie przytłoczył, wiesz? W sensie ja szłam za prądem, bo to było tak, że wiesz, ludzie tam, nie wiem, zaczęli robić duety, to ja myślę, dobra, oni mi piszą, że ja pewnie siedzę i się wieszam pod prysznicem, no to ja zrobię swój duet.
Aha.
Zaczęli tutaj śpiewać y, ten film, no to ja zrobiłam piosenkę i tak naprawdę wszystko, co ja robię, to jest, to jest oglądanie mojej widowni, ale to było niezaplanowane i jak to wtedy wyszło, to, to wszystko, co się stało i, i, i rodzina się odwróciła, i znajomi, i partner, tak, i partner, i, i przyjaciele, w sensie po prostu, wiesz, jakby całe moje życie w Polsce się skończyło przez aktywizm.
Aha. Aha. Rodzina? Wow! Świat ci się za, cały zawalił.
Jeszcze raz?
Świat ci się zawalił.
Cały świat mi się zawalił, no, cały świat mi się zawalił. W sensie wszystkie praktycznie znajomości, w tym momencie mam jedną znajomość z Polski, która została z tamtego czasu.
Ale większość osób tego nie zrozumiało, wiesz, i to był taki czas dla mnie wtedy bardzo, mm, bardzo, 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 bardzo trudny. Bardzo trudny, z czego jeszcze, wiesz, jakby wiedziałam, że no dobra, mam jakieś oszczędności, zaczęłam, poszłam viral i teraz mam takie pytanie, zawsze mówiłaś, dziewczyno, że możesz wszystko zrobić dla zwierząt, no to teraz albo to rzucasz i robisz i, i próbujesz się przebić, jeszcze bardziej idziesz za ciosem, albo nie.
I idziesz za ciosem, tak?
I myślę, no dobra, ryzyk fizyk, najwyżej będę bezdomna. I <laughs> poszedł ryzyk fizyk.
Ale zaskoczyłaś mnie, zaskoczyłaś mnie, bo, bo ty tak właśnie mówisz o tym, że to wszystko zaplanowane, że ty sobie zdajesz sprawę, więc ja myślałam, że to była taka bardzo misternie planowana kariera.
Nie, nie, to ja, ja po prostu, wiesz co, pojechałam do Berlina, powiedziałam Rafaeli, cześć, dzięki, że robisz content.
A
Akurat miała urodziny, była, byłam głodna, więc poszłam zjeść tort. Ona powiedziała, a to może ty też coś, ja ci dam na sprzęt, bo ona tutaj wspiera w ogóle aktywistów. I dostałam od niej na światła profesjonalne i dostałam kamerę używaną. No i zrobiłam film. <laughs>
I, i, i który to był ten, znaczy ten, który zrobiłeś tym sprzętem? To był właśnie ten, czy?
Not being vegan is not okay.
Czy,
To były te pierwsze, to były pierwsze profesjonalne światła moje.
czy to było tak, jak to było, jej błogosławieństwo tak zadziałało? <laughs>
Tak. I wiesz, ja po prostu sobie stanęłam, powiedziałam w mój śmieszny sposób, bo ja jestem gdzieś tam trochę, ja, ja wiem, jaka ja jestem, więc ja jestem autentyczna przy kamerze, jestem jakaś, wiem, że to było trochę tam cringe'owe i tak dalej, tu sobie stanęłam z maskotką raz, tu dwa, tu trzy, powiedziałam teksty, wydrukowałam napis wcześniej, bo uznałam, że a w sumie coś, co, co może tak do dzieciaków i do młodzieży.
Aha.
No i, i poszło. I, i, to, i to zupełnie
Zaskoczyło ciebie.
Wszedł, no przytłoczyło mnie, to nie, ja, ja w ogóle się nie spodziewałam tego, absolutnie się tego nie spodziewałam, absolutnie nie, absolutnie nie takie były plany, ja chciałam być dalej organizatorką Anonymous for the Voiceless, mieszkać sobie w Polsce, wiesz, czasem sobie tam jakieś filmy robić, bo uważam, że to ważne, nagrywać sobie głównie rozmowy, bo ten, ten aktywizm uliczny był dla mnie najważniejszy i ja bardzo lubię rozmawiać z ludźmi, ale teraz już nie mogę tak jak kiedyś, bo mnie ludzie znają, więc teraz są zupełnie inne rozmowy z nimi.
Mhm. Mhm.
No ale już mówię, jak już dostałam tę szansę, no to pomyślałam, no, no, że taka szansa się zdarza bardzo, bardzo rzadko, że zazwyczaj człowiek idzie wiralowo, wiesz, z takim zupełnie innym contentem, a jeśli już w jakiś sposób przebił się ten content, w jakiś dziwny sposób, no bo wiesz, nie, nie jest to spodziewane, no to to jest taki content, który ciężko jest wybić i że mam to szczęście, no to, no to, to, to trzeba.
No tak. Tak. Mhm. Aha. To kontynuujesz.
To trzeba po prostu, no i, i, i dlatego ja dalej, wiesz, jeszcze nie wiem, <laughs> co się będzie działo, dopiero dalej ogarniam.
Ale wiesz co, jestem bardzo zaskoczona tą historią, którą mówisz, bo ja myślałam, że, ale to myślę, że nie tylko ja, myślę, że wszyscy, którzy bo Bo były takie, były takie głosy, że jaki jest związek utraty chłopaka z weganizmem.
Tak? To proszę. Okej.
Czyli to nie chodzi o to, że twoje przejście na weganizm, czy twój aktywizm, tylko to, że nagle stała się sławna, tak?
Że stałam się sławna, tak, że stałam się sławna.
Że szacunek.
U mnie w ogóle do domu się włamali, wiesz co, to był jakoś po pierwszym miesiącu, jak już ten film poszedł w viral, my mieszkaliśmy w domu na wsi. W ogóle ja słyszałam, że sąsiad na górze puszcza ten mój film bardzo głośno, więc ja już wiedziałam, o kurczę, dobra, to już wiedzą, to taka, taka mała wieś, właściwie osada, na, w osadzie takiej malutkiej, tak.
Czyli to na wsi jeszcze mieszkałaś. Wow, czyli o małej społeczności, czyli to tam w ogóle już nie ma żadnej anonimowości.
I, i bardzo, bardzo i w, w ogóle się nam włamali do domu, wiesz, i potem, potem zaczęłam wyjeżdżać do Niemiec, no to troszkę,
A przepraszam, z kim wtedy mieszkałaś? Wtedy jeszcze mieszkałaś z tym chłopakiem swoim, tak?
tak, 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 moim, moim partnerem.
I to go jakoś tam zraziło. Właśnie, właśnie co jego zraziło? To, że się włamali, to, że się poczuł, nie wiem, zagrożony, czy ta sława mu przeszkadzała? Co mu przeszkadzało tak na serio? A on w ogóle był weganinem sam, czy nie?
Tak, tak, ale niedawno, niedawno przeszedł, wiesz co, to, to, to jest trochę coś takiego, że ja postawiłam wtedy na aktywizm, to znaczy ja powiedziałam wprost, słuchaj, dostałam tę szansę, ja muszę, ja po prostu muszę, muszę się poświęcić sto procent, no przepraszam cię, ale muszę, no muszę i wybrałam zwierzę, po prostu wybrałam zwierzęta.
Czyli był weganinem? Aha. To było coś w rodzaju ultimatum, albo aktywizm, albo ja? Coś takiego?
Za mało mnie było w domu, za mało, wiesz, mogłam być w związku, wiesz, jakby ludzie, którzy mi pomagali, byli w Niemczech, więc ja musiałam być w Niemczech.
Mhm.
Ja cały czas tworzyłam te swoje rzeczy w Niemczech, nie było mnie w ogóle, no to i z powrotem, a głównie siedziałam w Niemczech, potem dostałam zaproszenie do Stanów Zjednoczonych, to też za to sama nie, nie zapłaciłam, bo tam nie zaproszono.
Czyli ty tak jeździłaś tą i z powrotem? Aha. Widzisz, to jest też ważne, że, że to wyjaśniasz, bo odbiór mógł być, że dziewczyna bogata lata sobie, rozbija się po świecie, prawda?
Aha.
Więc na przykład o co tu jej chodzi nagle, że zbiera na wyjazd do Warszawy, tak? Więc to mogło być nie, niezrozumiałe.
Wiesz co, to było w ogóle tak, że <laughs> tego, tego dnia też jak ja nakręciłam ten film, to przyjechała do mnie aktywistka, która chciała kręcić dokument o, ogólnie o aktywistach. I tego dnia była w domu, nakręciła ten jeden film i potem zaczęła o mnie ten dokument kręcić, bo nie wiedziałyśmy, że ten film pójdzie wiralowo, więc później jakby towarzyszyła mi cały czas w, te, w nagrywaniu tych wszystkich filmów, w jakichś rozmowach, w jakichś trudnych komentarzach tutaj w, przy udziale, na przykład w teledysku Rafaeli, gdzie, gdzie, gdzie brałam udział. I wiesz, jakby moje życie stało się tutaj w Niemczech i tam mnie nie było. I też zaczynały być groźby, zaczynałam być na ulicy rozpoznawalna i przyznaję, ja już zaczynałam się bać przyjeżdżać do Polski po prostu.
Mhm.
No, no, no.
Mhm, mhm. No to myślę, że wszystkim nam się wiele tutaj wyjaśniło, lepiej cię zrozumiemy w tym momencie.
Powiedz mi w takim razie, jak to się stało, że jak przeszłaś od bardzo prostego i elementarnego filmiku, jakim jest stwierdzenie, że not being vegan is not okay, co troszeczkę wygląda jak kalka z Rafaeli, bo ona chyba podobne rzeczy mówi, prawda?
Mhm.
Jak to się stało, że nagle pojawiły się tak bardzo kreatywne filmiki? Jak...
<laughs>
Ja ci powiem, ja jestem fanką właśnie tej plantanki i alganki. Mnie się to bardzo podoba i, no i nie zgadzam się z tymi, z krytykami tej serii, bo ja uważam, że to, to są serie, dla których warto ciebie oglądać, a nawet wspierać.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Są kreatywne, tam jest i treść, i forma, i, no, <laughs> i te, to przykucie uwagi.
Wiesz co, po prostu odważyłam się być sobą. Pierwszy film to był taki bardziej, wiesz, gdzieś tam jeszcze za... No, że jakby, no może nie kopiowa-, no, nie kopiowałam, ale inspirowałam się, tak, Rafaelą, inspirowałam się też jej aktywizmem troszeczkę, a potem uznałam, że to, co, jejku, to, co ona robi, to nie jest moje, tak? I uznałam, że chcę być autentyczna, że jeśli, dobra, już dostałam, to, dostałaś to, co dostałaś, masz tyle hejtu, co masz tyle hejtu, ludzie i tak uważają, że jesteś dziwna, to weź już rób to, co lubisz, czyli właśnie aktorstwo,
Już bądź dziwna po swojemu, tak?
bądź dziwna po swojemu, dokładnie tak, że po prostu zaczęłam się tym bawić, wiesz, ja, ja, ja zawsze się interesowałam aktorstwem, muzyką, jestem po szkole muzycznej, występowałam w jakichś tam różnych i przedstawieniach i e, skrzypce i pianino.
E, tak? Mogę zapytać, a na jakim jest, e, O, proszę bardzo.
No, skrzypce i pianino.
Mhm.
I, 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 i jako dziecko, no, chodziłam. I, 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 i taniec, bo ja jestem też tancerką, jestem tancerką brzucha, tak, <laughs> jestem tancerką brzucha w ogóle, oriental, oriental belly dance, belly dancer.
Mhm. Tak, to zobaczę.
E, rozciągałam ludzi do szpagatów, ja wiele rzeczy robiłam i po prostu uznałam, że, że jeśli to ma dalej działać, to ja muszę być sobą.
Wiesz co, przepraszam, czemu buja ci się kamera? <laughs> Czy ty ją bujasz, czy ona się buja?
O, o, nie, nie? Już okej? Już okej może, tak?
Dobra, teraz już okej. Może za dużo ruchu tam wykonujesz.
Dobra. Może, tak, ja się staram, no. Znowu się boję.
Cały stół faluje, czy nie wiem, na czym ty masz tę kamerę. Na czym ona stoi?
<laughs> Nie, ja mam niby na tym, na monitorze, ale to jest taka kamera, która czasem mnie śledzi.
Coś tu faluje, coś tu faluje. Zaczęłaś te, tańczyć tak gdzieś pod stołem.
No. A, to dlatego, no tak.
Dobra.
Także, także stąd, wiesz, że po prostu odważyłam się być sobą i pójść, yy, znowu faluję, matko.
<laughs> Nie wiem dlaczego. Ciekawa sprawa. E, powiedz mi, to są twoje w ogóle teksty, czy wszystkie te teksty, alganki, plantanki, to tylko teksty, czy w ogóle, czy w ogóle cały pomysł od A do Z jest twój?
Tak. Tak. Wszystko jest moje. W sensie, co nie było moje? Poczekaj. Yy, co nie było moje?
A jak z charakteryzacją?
Wszystko sama. Wszystko sama. Ja wszystko sama robię.
Nie żarty, ale nie mów, że sama robiłaś makijaże i...
Sama, tak.
To ty jeszcze jesteś makijażystką po-, e, profesjonalną.
Nie, tylko wiesz co, jako, jako, nie, jako tancerka, wiesz, malowałam się na scenę, więc no mam umiejętności jakieś tam.
Czyli musiałaś przejść jakiś, jakiś podstawowy tam kurs, czy po prostu, y, takie instrukcje, po prostu zwyczajnie podpatrywałaś, jak to robiła prezentacja?
Nie. Nie podpatrywałam, w sensie ja powiem ci wszystko z głowy, w sensie ja, ja wyczucia, no ja jestem artystka po prostu taka, że wiesz, ja, ja bardzo nie lubię instrukcji, ja mam A D H D, to mówię od razu i nie mogę instrukcji czytać, nie mogę, więc ja mam wszystko po prostu, wiesz, i, i jeśli chodzi o pomysły, to u mnie gorzej z realizacją później, bo tych pomysłów jest na przykład sto i żeby ich zrobić, żeby je zrobić wszystkie, to jest ciężko, ale dla mnie na przykład napisać skrypt takiej deplanktanki to jest pięć minut, ja to nagrywam raz, ale potem edytuję przez dziesięć godzin.
Tak z wyczucia. Tak. Mhm. Mhm. Aha. Mhm. No tak, tak, tak. Znam ten ból, znam ten ból.